It was a real problem for me, making a career in Hollywood.
Miałam problemy ze zrobieniem kariery w Hollywood.
Why?
Dlaczego? Żydzi.
They controlled all the studios, you know.
Oni kontrolują wszystkie studia.
They even tried to keep me out of the public loved it.
Próbowali nawet zamknąć przede mną Broadway, ale publiczność mnie uwielbiała.
Then they started war.
A potem zaczęli wojnę.
Berlin,
Berlin był przepiękny przed wojną.
the only thing that spoiled the Jews.
Jedyne, co przeszkadzało, to Żydzi.
I have no career left.
Nie mam już przed sobą kariery, ale chciałabym pojechać do Ameryki tylko po to, by zmartwić Żydów.
I would like to go to America just to upset the Jews.
Czy myślisz, że moglibyście w końcu zrobić coś ze swoimi Żydami, to co my z naszymi?
Finally do something about your Jews as we did with ours.
A co zrobiliście?
What did you do? We put them in cattle cars and shipped them east.
Wsadziliśmy ich do bydlęcych wagonów i wysłaliśmy na wschód.
Always. To the Ukraine.
To znaczy na Ukrainę, do obozów przesiedleńczych.
The resettlement camps. No, to resettle them in the air.
By przesiedlić ich powietrze.
Excuse me.
Słucham?
To turn them into smoke.
Zamienić ich w dym.